Ćwiczenie pierwsze. Zaśpiewaj na głosce M. Jednak uważaj, aby dźwięk nie schodził do gardła. To nie jest prawidłowa emisja głosu. Szukaj miejsca, gdzie Twój dźwięk rezonuje najwyraźniej. Zaczynamy. Ćwiczenie drugie, czyli tak zwane motorki. Dbaj o to, żeby Twój głos był dźwięczny. Nie pozwól sobie na wypuszczanie zbyt dużej ilości powietrza.
Ćwiczenie trzecie. Zaśpiewaj na samogłosce I. Pamiętaj, że i w tym ćwiczeniu bardzo ważny jest właściwy atak oraz panowanie nad dźwiękiem.
Ćwiczenie czwarte. Wyobraź sobie, że jesteś małym, kapryśnym dzieckiem. Twój dźwięk powinien być przerysowany. Dzięki temu usłyszysz, jak świetnie pracują Twoje rezonatory. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ćwiczenie piąte wykonaj, wyobrażając sobie, że właśnie żujesz gumę. Zwróć uwagę, jak pracuje szczęka. Powinna być rozluźniona. Przypominam Ci o właściwym ataku dźwięku oraz niewypuszczaniu dużej ilości powietrza. A, ja, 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 ja. A, ja, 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 ja.